Znowu jesteśmy w miejscowości Henryków Urocze, gdzie budujemy dom szkieletowy według gotowego projektu o nazwie ARKLOW. Jest to dom z poddaszem użytkowym, z dwustanowiskowym garażem. Zobaczmy zatem, co się zmieniło od czasu naszej ostatniej wizyty, jak posunęły się prace, jak wyglądają ich efekty.
Dom posiada już pełne pokrycie dachowe z blachy na rąbek stojący. Wykonaliśmy też wszystkie obróbki blacharskie możliwe na tym etapie, w tym także rynny. Obróbce blacharskiej poddaliśmy również komin. Jest to bardzo praktyczne rozwiązanie. Dzięki temu nie będzie widać na nim sadzy i zachowa on estetyczny wygląd przez długie lata. W konstrukcji zamontowaliśmy już okna. Są to okna firmy Drutex model Iglo pięć, które są naszym standardem. Ich izolacyjność termiczna to zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć, a izolacyjność akustyczna trzydzieści cztery decybele. W dachach montujemy wysokiej jakości okna polskiego producenta Fakro. Wewnątrz konstrukcji wykonaliśmy już wylewkę betonową agregatem Miksokret, która zapewnia wysoką trwałość i bardzo dużą dokładność. W garażu zamontowaliśmy już wrota. Są to wrota garażowe firmy Hörmann, które są naszym standardem. Otwierane są mechanizmem elektrycznym, bezusterkowym, zapewniającym bezproblemową eksploatację przez długie lata. Na parterze wykonaliśmy już izolacyjną warstwę termiczną z wełny mineralnej o grubości piętnastu centymetrów, którą pokryliśmy paroizolacją i płytami gipsowo-kartonowymi, które następnie wyszpachlujemy. Gotowy jest też systemowy komin z izolacją termiczną z płyty G K i ekranu oraz odpowietrzenia. Końcówka rury odpowietrzającej kominek zostanie wykończona anemostatem. Przeprowadziliśmy ją również przez poddasze użytkowe ponad powierzchnią dachu i tam wykończyliśmy kominkiem wentylacyjnym. A teraz przejdźmy na górną kondygnację. Obecnie na poddaszu wykonujemy izolację termiczną z wełny mineralnej. Odpowiednio w ścianach jest jej piętnaście centymetrów, w stropie dwadzieścia centymetrów. Następnie pokryjemy ją szczelną powłoką paroizolacji. Wykonaliśmy już również izolację termiczną z wełny mineralnej na stropie parteru, dokładniej mówiąc w pomieszczeniu strychu, który będzie pełnić funkcję domowej siłowni. Stalowe listwy widoczne w narożnikach ścian służą potem do montażu płyty gipsowo-kartonowej na zaizolowanym szkielecie drewnianym budynku. W kadrze widać jeden z wylotów powietrza nawiewnej pompy ciepła, przez które będzie wtłaczane ciepło do pomieszczeń poddasza. Powietrze to wtłaczane jest do domu za pomocą takich oto rur.
Przed zamknięciem ścian płytą G K wykonujemy niezbędne wbitki na półki, szafki wiszące. W tym przypadku będzie to wbitka do prowadnicy drzwi przesuwnych od garderoby. Po wykonaniu pełnej warstwy płyt gipsowo-kartonowych we wszystkich pomieszczeniach na terenie budynku rozpoczniemy prace szpachlarskie, po których płyty te będą od razu gotowe do pomalowania bez konieczności nakładania na nie gładzi.
I to by było na tyle. Zapewne podczas następnej naszej wizyty zaprezentujemy prace elewacyjne oraz ich efekt, a także pracę wewnątrz budynku, a będzie się działo wiele ciekawych rzeczy, między innymi nastąpi rozruch systemu pompy ciepła, jak i rekuperacji. Także zapraszamy do oglądania naszych kolejnych materiałów na temat tej budowy.